Zdrada stulecia. Anna Maria Jopek odkrywa mroczną prawdę. Małżeński raj okazał się kłamstwem? Anna Maria Jopek to postać, która od dekad uosabia wszystko, co najpiękniejsze w polskiej kulturze. Jej głos to eteryczne zjawisko, które potrafiło zatrzymać czas nie tylko nad Wisłą, ale i w najbardziej prestiżowych salach koncertowych świata od nowojorskiego Carnegie Hall po Tokio. Córka legendarnego solisty zespołu Mazowsze dorastała w świecie, gdzie muzyka była religią, a perfekcja jedyną akceptowalną drogą. Przez lata obserwowaliśmy jej ewolucję z subtelnej dziewczyny z Eurowizji w dojrzałą artystkę współpracującą z gigantami takimi jak Pat Metheny. Wydawało się, że jej życie prywatne to nienaruszalna twierdza spokoju, a związek z Marcinem Kydryńskim stanowi rzadki w showbiznesie przykład jedności dusz i intelektów. Razem tworzyli duet idealny podróżnicy, artyści wizjonerzy. Jednak dzisiaj ten kryształowy obraz pękł z hukiem, który słychać w każdym zakątku kraju. W wieku 56 lat, kiedy większość kobiet szuka stabilizacji, Anna Maria Jopek stanęła twarzą w twarz z prawdą, która podważa fundamenty jej ostatnich 20 lat życia. Wiadomość o tym, że Anna Maria Jopek odkryła szokujący fakt dotyczący swojego życiowego partnera, uderzyła w media z siłą bomby atomowej. Polska opinia publiczna jest w stanie kompletnego niedowierzania, ponieważ para ta była postrzegana jako wzór nienagannej klasy i wzajemnego szacunku. Fani artystki, którzy przez lata karmili się jej kojącymi utworami, teraz czują się oszukani razem z nią, a portale plotkarskie i poważne dzienniki muzyczne prześcigają się w domysłach na temat natury tego odkrycia. Czy to możliwe, że pod płaszczem wspólnych podróży i artystycznych projektów kryło się drugie dno, o którym nikt nie miał pojęcia? Reakcja mediów jest drapieżna i bezlitosna, każdy szczegół ich wspólnego życia jest teraz analizowany pod kątem ukrytych sygnałów, które mogły zwiastować ten kataklizm. Atmosfera wokół Jopek jest gęsta od współczucia, ale i chorobliwej ciekawości, ponieważ skala tej domniemanej zdrady zaufania wydaje się przekraczać wszelkie granice. Szok jest tym większy, że Jopek nigdy nie budowała kariery na skandalach, a jej prywatność była zawsze chroniona z najwyższą starannością. Teraz, gdy milczenie zostało przerwane, a na jaw wychodzą fakty, które nigdy nie miały opuścić ścian ich domu. Światło dzienne ujrzała prawda, która rzuca cień na całą biografię Kydryńskiego. Ludzie zadają sobie pytanie, jak tak wrażliwa i inteligentna kobieta mogła przez tyle lat nie dostrzegać potężnego kłamstwa, które rosło tuż obok niej? To nie jest tylko kryzys małżeński, to upadek pewnego mitu o idealnym związku dwóch wybitnych umysłów. Co dokładnie odkryła Anna Maria Jopek w archiwach swojego męża lub w jego ukrytym życiu, które sprawiło, że po latach wspólnej drogi zdecydowała się na tak radykalne emocjonalne odcięcie? Jakie mroczne tajemnice Marcina Kydryńskiego wyszły na jaw właśnie teraz, niszcząc spokój 56-letniej gwiazdy? I co to oznacza dla przyszłości ich wspólnych projektów, które pokochały miliony? Przez ponad dwie dekady małżeństwo Anny Marii Jopek i Marcina Kydryńskiego uchodziło za niedościgniony wzór intelektualnej oraz artystycznej symbiozy. On uznany dziennikarz muzyczny, fotograf i podróżnik o duszy filozofa, ona eteryczna diwa jazzu, której wrażliwość zdawała się nie pasować do brutalnego świata show biznesu. Razem tworzyli duet, który celebrował piękno świata, dalekie podróże do Afryki i wspólne projekty artystyczne. Jednak, jak wynika z najnowszych doniesień, ten medialny obraz raju był jedynie misternie skonstruowaną fasadą, pod którą od lat narastały niszczycielskie napięcia. Choć rzadko pojawiali się razem na czerwonych dywanach, tłumaczono to ich potrzebą prywatności i specyficznym stylem życia. Dzisiaj wiemy, że te osobne drogi nie były wyborem, lecz koniecznością wynikającą z pęknięć, których nie dało się już dłużej maskować uśmiechami na okładkach kolorowych magazynów. Sytuacja nabrała dramatycznego tempa, gdy Anna Maria Jopek zupełnie przypadkowo weszła w posiadanie informacji, które zburzyły jej poczucie bezpieczeństwa. Według osób z bliskiego otoczenia gwiazdy, moment odkrycia prawdy nastąpił w najbardziej prozaicznych okolicznościach podczas porządkowania archiwalnych dokumentów związanych z ich wspólną działalnością artystyczną. To, co znalazła piosenkarka, nie było jedynie dowodem na drobną nielojalność, lecz odsłoniło porażającą skalę podwójnego życia, jakie Marcin Kydryński miał prowadzić przez lata. Szok był tym większy, że Anna Maria zdała sobie sprawę, iż człowiek, którego uważała za swojego najbliższego powiernika, stworzył wokół niej klatkę z kłamstw, w której każda ich wspólna chwila mogła być częścią starannie wyreżyserowanego spektaklu. To odkrycie uderzyło w artystkę z brutalną siłą, sprowadzając na nią ból, jakiego nie potrafiły wyrazić nawet jej najsmutniejsze ballady. Natura tego małżeńskiego skandalu jest wstrząsająca i dotyczy fundamentalnego złamania zaufania.
Doniesienia mówią o istnieniu równoległej rzeczywistości Marcina Kydryńskiego, o zobowiązaniach i relacjach, które utrzymywał w całkowitej tajemnicy przed żoną, nie tylko w Polsce, ale i podczas swoich licznych wypraw zagranicznych. Mowa jest o potężnej zdradzie emocjonalnej i finansowej, która trwała latami, tworząc sieć powiązań, o jakich Anna Maria nie miała najmniejszego pojęcia. Reakcja diwy na te rewelacje jest jednak daleka od tabloidowej histerii. Anna Maria Jopek zareagowała w sposób, który przeraził jej otoczenie absolutną, niemal grobową ciszą. Nie było publicznych oskarżeń ani emocjonalnych wpisów w mediach społecznościowych. Ta lodowata postawa artystki sprawia, że fani i dziennikarze drżą z niepewności co do jej dalszych kroków. Milczenie piosenkarki stało się najgłośniejszym krzykiem w jej karierze, budząc fascynację i grozę u wszystkich, którzy śledzą tę sprawę. Osoby z najbliższego kręgu Anny przerywają milczenie, malując obraz kobiety, która czuje się obco we własnym domu. Jedna z przyjaciółek artystki wyznała wstrząśnięta, że Anna uczy się teraz oddychać na nowo, uświadamiając sobie, że przez połowę życia sypiała pod jednym dachem z człowiekiem, którego w rzeczywistości w ogóle nie znała. To wyznanie rzuca mroczne światło na postać Kydryńskiego, który dotąd budował swój wizerunek na prawdzie i autentyczności. Reakcja opinii publicznej jest gwałtowna. Wielbiciele Jopek, którzy zawsze cenili jej krystaliczną szczerość, czują się osobiście dotknięci tą sytuacją. Media społecznościowe pękają w szwach od komentarzy, w których fani analizują teksty piosenek Anny z ostatnich lat, szukając w nich ukrytych wołań o pomoc i sygnałów świadczących o tym, że artystka przeczuwała nadchodzącą katastrofę. Bomba informacyjna, jaka wybuchła wokół życia prywatnego gwiazdy, zmusiła prasę muzyczną do przewartościowania całej jej dotychczasowej twórczości. Krytycy zauważają, że artyzm Jopek był dla niej nie tylko pasją, ale przede wszystkim bezpiecznym azylem, w którym mogła ukryć się przed rozczarowaniami rzeczywistości. Dziś, kiedy światło dzienne ujrzały fakty o podwójnym życiu jej męża, każdy jej koncert nabiera nowego, niemal mistycznego wymiaru. Walka Anny Marii Jopek o zachowanie godności w obliczu tak upokarzającego odkrycia pokazuje jej niesamowitą siłę wewnętrzną. Zamiast szukać zemsty, artystka zdaje się przetapiać swój ból w muzykę, która w tych nowych okolicznościach brzmi bardziej prawdziwie niż kiedykolwiek wcześniej. Dziennikarze śledczy sugerują jednak, że to dopiero wierzchołek góry lodowej, a dowody, na które trafiła Jopek, są tak obciążające, że mogą doprowadzić do jednego z najgłośniejszych i najbardziej kosztownych procesów w polskim showbiznesie.
Napięcie rośnie z każdą chwilą, ponieważ Marcin Kydryński, mimo licznych prób kontaktu ze strony prasy, pozostaje nieuchwytny, co tylko podsyca spekulacje o jego winie. Atmosfera wokół pary jest tak napięta, że nawet ich najbliżsi współpracownicy zaczynają zajmować strony w tym konflikcie rozrywającym środowisko muzyczne od środka. Pojawiają się głosy, że pewne ślady tej mrocznej tajemnicy były widoczne już dawno temu w publikacjach podróżniczych Kydryńskiego, lecz nikt nie miał odwagi, by połączyć kropki. Teraz, gdy bariera pękła, świat patrzy z zapartym tchem na Annę Marię Jopek, która mimo skończonych 56 lat stoi przed wyzwaniem napisania swojego życia na nowo, z dala od kłamstw, które definiowały jej codzienność przez ostatnie dwie dekady. Każdy ruch artystki jest śledzony z chorobliwą wręcz uwagą, a opinia publiczna czeka na moment, w którym diwa zdecyduje się ostatecznie zerwać maskę z człowieka, który zniszczył jej wiarę w małżeńskie ideały. Doświadczamy właśnie momentu, w którym legenda o wielkiej miłości zmienia się w mroczny thriller, a zakończenie tego dramatu może być bardziej szokujące niż ktokolwiek mógłby przypuszczać. Fala uderzeniowa po odkryciu Anny Marii Jopek nie tylko nie słabnie, ale zaczyna zataczać coraz szersze kręgi, paraliżując całe środowisko polskiej inteligencji twórczej. To, co początkowo wydawało się jedynie małżeńskim kryzysem na szczytach show biznesu, przerodziło się w narodową debatę nad granicami kłamstwa i ceną, jaką płaci się za budowanie wizerunku nieskazitelności. Każdy dzień przynosi nowe detale, które jak ostre odłamki wbijają się w pamięć fanów od lat wierzących w metafizyczną więź łączącą Annę z Marcinem. Atmosfera w Warszawie ta jest gęsta od szeptów, a prestiżowe kawiarnie, w których para bywała regularnie, stały się miejscem snucia mrocznych teorii. Media, które dotąd traktowały Kydryńskiego z niemal nabożnym szacunkiem, teraz z drapieżną wnikliwością analizują jego dorobek, szukając w jego zdjęciach i tekstach dowodów na to, że ta zdrada była planowana z zimną krwią przez lata. Porażająca jest metamorfoza samej Anny Marii Jopek, która na oczach wszystkich zmienia się z łagodnej muzy w postać tragicznie monumentalną. Osoby, które widziały ją w ostatnich dniach, opisują jej wzrok jako zimny i przeszywający, jakby w jednej chwili z jej świata wyparowały wszystkie barwy, o których tak pięknie śpiewała. Artystka mimo skrajnego wyczerpania psychicznego nie zrezygnowała z zaplanowanych sesji nagraniowych, co współpracownicy określają mianem artystycznego seansu egzorcyzmów. Dźwięki, które wydobywają się zza zamkniętych drzwi studia, są ponoć tak przejmujące, że technicy dźwięku przerywają pracę, nie będąc w stanie znieść ładunku emocjonalnego zawartego w jej głosie.
To już nie jest jazz, to lament kobiety, która zrozumiała, że cała jej dorosłość była osadzona na ruchomych piaskach kłamstwa mężczyzny, któremu powierzyła swoje najskrytsze lęki i marzenia. Najbardziej chropowatym elementem tej historii staje się milczenie Marcina Kydryńskiego, które z każdym dniem traci cechy klasy, a zyskuje znamiona tchórzostwa. Informacje o jego rzekomych kryjówkach od afrykańskich bezdroży po samotne domy na północy Polski podsycają gniew opinii publicznej. Internauci nie mają litości pod jego adresem, punktując każdą nieścisłość w jego dotychczasowych opowieściach o miłości do Anny. Pojawiają się głosy osób, które twierdzą, że widziały Marcina w sytuacjach jednoznacznie wskazujących na jego drugie życie, ale nikt nie śmiał podważyć autorytetu wielkiego podróżnika. Teraz, gdy Anna Maria sama zerwała tę zasłonę milczenia, lawina oskarżeń ruszyła z niepowstrzymaną siłą. Każdy list, każda pocztówka z podróży i każde dedykowane jej słowo jest teraz weryfikowane przez armię domorosłych detektywów szukających prawdy o mrocznej naturze człowieka, który potrafił tak pięknie mówić o świetle. Wszystko to dzieje się w cieniu zbliżającego się jubileuszu artystycznego Jopek, który miał być świętem ich wspólnego życia. Zamiast tego przygotowania do wydarzenia nabierają charakteru pogrzebowego. Prasa muzyczna spekuluje, że Anna może wykorzystać scenę do ostatecznego publicznego rozliczenia z mężem, co byłoby bezprecedensowym wydarzeniem w polskiej kulturze. Napięcie między dawnymi małżonkami osiągnęło punkt, w którym nawet ich dzieci i najbliższa rodzina muszą opowiedzieć się po jednej ze stron, co rozrywa klan Jopek od środka. Skala emocji jest tak ogromna, że zaczyna wpływać na postrzeganie samej instytucji małżeństwa wśród jej fanów. Anna Maria Jopek w wieku 56 lat stała się mimowolną ikoną kobiet, które zostały zdradzone w sposób najbardziej perfidny. Zdrada ta bowiem nie dotyczyła tylko ciała, ale przede wszystkim duszy i wspólnej historii, która nagle okazała się fikcją. Każdy przeciek o tym, co tak naprawdę zawierały dokumenty znalezione przez Annę, buduje napięcie przed nieuchronną konfrontacją, która zdaniem wielu zakończy się w sposób, którego nikt nie jest w stanie przewidzieć, a który na zawsze zmieni mapę polskiego show-biznesu. Historia Anny Marii Jopek uczy nas, że nawet w najbardziej krystalicznych biografiach mogą kryć się mroczne cienie, a prawda może uderzyć w pierwszym, w którym się najmniej się jej spodziewamy.
To współistnieje w życiu artystycznym. To nie tylko bolesny proces rozpadu, ale przede wszystkim moment, w którym dochodzi do uszkodzenia kobiety, która została wyodrębniona przez swoją tożsamość z rąk człowieka, który karmił ją iluzją przez dekady. Bez względu na to, jak brutalna może być prawda, głos Anny Marii Jopek nadal będzie rozbrzmiewać, choć tym razem być może w zupełnie innym tonie. Będzie to głos wolny od narzuconych funkcji głosu, który nie musi już niczego zmienić na głos, który w swojej surowości odnajdzie nową drogę do serc słuchaczy na całym świecie. Jednak gdy wszyscy spodziewają się, że Anna wycofa się w cieniu przez twoją śmierć w samotności, jeden szczegółowy szczegół podczas ostatniego ataku wywołanego przez lawinę spekulacji. Anna pojawiła się niedawno z nowym pierścionkiem na dłoni, ale nie na palcu serdecznym. 10 subtelnych, ale wymowny symbol stał się pożywką dla mediów śledczych w całej Europie. Czy to oznaka wolności, czy początek długiej batalii prawnej? Niedołączone źródła donoszą, że ten element jest częścią starej rodziny pamiątki, o których Marcin Kydryński miał nigdy nie wiedzieć o jego sygnale. Się na dłoni Anny zwiastuje nowy etap, w którym znajduje się ona posiadająca kontrolę nad narracją o ich wspólnym i tajemniczym, które teraz jest uruchamiane na zewnątrz. Ta opowieść o przekaze i odrodzeniu ma wiele warstw, których nie można zgłębić w jednym materiale. Jak wam się podoba reakcja Anny Marii Jopek na ten sekret? Gdybyś to był ty, wybrałbyś przebaczenie czy odszedłeś, aby chronić swój szacunek do samego siebie? Zostaw swoją opinię w komentarzach poniżej, abyśmy mogli omówić siłę kobiet podczas burzy. Nie zapomnijcie już teraz zasubskrybować kanału, aby jutro wieczorem obejrzeć szczegółowy film analizujący sekretne życie Marcina Kydryńskiego, w którym opublikujemy ekskluzywne dokumenty dotyczące jego tajemniczych podróży do Afryki. Dziękujemy, że nas obserwujecie i śledzicie. Do zobaczenia w kolejnych gorących wiadomościach wideo ze świata gwiazd.